To, co teraz widzicie, to jestem ja biegający po największym trapie w Minecraft. O, tutaj właśnie. Nie widzicie trapa? Ja też nie, ale zaraz wam wszystko wytłumaczę. Plan jest prosty, widzowie. Robimy największego trapa w Minecrafcie. Na sam początek muszę zebrać przedmioty, żeby założyć gildię, żeby mieć bezpieczny teren, gdzie całego tego trapa będę mógł stworzyć. Muszę też kogoś zrekrutować, żeby mi pomógł, bo samemu tego trapa niestety nie będę mógł odpalić. Ale może po prostu najpierw skupmy się na tych przedmiotach, żeby to zebrać. Ja sobie to szybko wykopię i zaraz pokażę wam, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Dobra, jak widzicie, nad moim nickiem jest już y, tag gildii. Gildia nazywa się Trap, bo robimy wielkiego trapa. Plan jest prosty, musimy ten cały teren wyrównać po prostu, bardzo równo i wyłożyć to wszystko piaskiem. Tylko jak wiecie, albo nie wiecie, no samemu byłoby to dość trudne zadanie. Robiłbym to pewnie, nie wiem, z kilka dni, yy, więc pomysł jest bardzo dobry, bo na serwerze jest coś takiego jak boy farmery. Zaraz wam pokażę, jak to dokładnie działa, a dokładniej kopacze fosy, widzowie. I stawiając jeden blok tak, ten blok tworzy yy, super mechanizm, który po prostu robi dziurę do bedrocka. I moim zadaniem jest cały mój kuboid, który mam teraz, wyłożyć właśnie takimi właśnie yy, kopaczami fosy, co nie będzie jednak takie proste, więc no mówię, muszę dodać kolegę do gildii, który mi w tym wszystkim pomoże. Będzie to Rozrabiak, jeden z administratorów mojego serwera i wydaje mi się, że we dwójkę po prostu damy radę. Dobra, aktualnie wygląda to dość potężnie, widzowie, jak widzicie. Yy, zajęło mi to trochę, jak widzicie, jeszcze zostało mi troszeczkę kopaczy, ale no mniej więcej tak to ma wyglądać. Większego tego raczej nie będę robił, bo A mi się nie chce, B wydaje mi się, że i tak kogo mamy strapować, tego tutaj strapujemy. No i teraz najgorsza, w sensie najtrudniejsza część przede mną. Czekajcie, będę musiał tam wyjść na górę jakoś może perełkami i wam powiem dokładnie, o co chodzi w dalszym, nie wiem, planie. Kolejnym zadaniem do zrobienia tego trapa jest to, że muszę ten cały teren zrobić sobie mniej więcej o w ten sposób i go położyć koblem. Zapytacie dlaczego? To bardzo proste, mianowicie będę potrzebował wyłożyć to wszystko tabliczkami, bo w momencie, kiedy rozkopę jedną tabliczkę, wszystkie inne połączone też się zniszczą, przez to piasek, który jest nad tymi tabliczkami, spadnie do dołu, no i ludzie, którzy będą na tym terenie, też spadną do bedrocka po prostu i to tyle tak naprawdę. Więc A, będę potrzebował bardzo dużo kobla, B, będę potrzebował bardzo dużo drewna, patyków, żeby zrobić te tabliczki, no i oczywiście piasku, tylko no wydaje mi się, że piasek to będzie tak naprawdę najmniej, najmniejszy problem, no bo oczywiście na serwerze też mamy jakieś tam sand farmery i tak dalej i tak dalej, więc no miejmy nadzieję, że uda się to zrobić dość szybko i naprawdę będę miał, mam nadzieję, że zrobię bardzo, ależ to bardzo dużo fragów na tym wszystkim. Dobra, wszystko skończyłem, nie patrzcie na to, że nie mam ekwipunku swojego levela, wszystkiego zginąłem, okej? Ale wygląda to potężnie, zobaczcie to pod ziemią dokładnie. O, nie zobaczycie, bo nawet się to nie <laughs> renderuje, bo to jest tak duże, czekajcie, dobiorę się i rzucę może tam perełkę na dół. Zobaczcie to, widzowie, to wszystko jest zakryte tam koblem, którego dokładnie widzieliście, no robi wrażenie. Teraz najgorsze zadanie, mianowicie tabliczki. I jeszcze raz tabliczki, to wyłożenie, żeby to wszystko było ze sobą połączone. No to będzie bardzo czasochłonne, ale wydaje mi się, że dam radę, no muszę dać radę, już tyle czasu na to poświęciłem, że dam radę, naprawdę dam, no. Doszedłem jednak do wniosku, że kopanie tego drewna oto w ten sposób totalnie nie ma sensu. Mianowicie dlatego, iż jest slash sklep i na slash sklep możemy sobie to wszystko kupić po prostu za emeraldy. Tych emeraldów dużo w sumie nie mam, ale wydaje mi się, że jak wyrzucę dosłownie wszystko z ekwipunku, co mam, to drewno w sumie zostawię sobie. I na tym slash sklep kupię sobie emeraldy.
A, dobra, nie posiadam wystarczająco pieniędzy. Dobra, plan był dobry, okej, widzowie, nie hejtujcie. Ale za T M, co teraz chociaż sobie przerobiłem, no to mogę troszeczkę tych desek kupić. Czy to wystarczy? Wydaje mi się, że nie, ale miejmy nadzieję, że tak. Nie, no kurde, będzie to jednak ciężkie. Dobra, widzowie, ogólnie będzie tak to działać, że w tym miejscu osoba, która będzie niszczyć tą tabliczkę, będzie otwierała trapa, bo ta tabliczka będzie połączona z wszystkimi innymi, bo to będzie wyglądać o w ten sposób i tutaj będzie stał piasek. No i w momencie, kiedy ktoś zniszczy tą tabliczkę, wszystkie inne spadną w tym samym momencie, przez to trap będzie, no, udany, nie? Więc teraz, e, nie wiem, poszedłem spać, jest nowy dzień i wykładam to na nowo, nie? W sensie, no jeszcze nie zacząłem, ale no tak to chcę wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Dobra, widzowie, udało się, zajęło mi to z godzinę i robiłem to we dwie osoby, bo jednak ze Sznyksem to robiliśmy i wygląda to potężnie, nie ma co ukrywać. Najbardziej się boję, że zrobiliśmy coś źle, bo te wszystkie tabliczki trzeba było kłaść tak, wiecie, z shiftem, żeby to się wszystko łączyło. No i teoretycznie jak ktoś zniszczy tą tabliczkę, te wszystkie y, tabliczki spadną w tym samym momencie, więc no boję się, że naprawdę jeden błąd i te wszystkie godziny, które poświęciłem na to, żeby to zbudować, idą na marne, więc no musicie zostawić lajka. Y, teraz muszę zebrać piasek, żeby to wszystko wyłożyć piaskiem i tutaj tego całego kobla skopać, bo widzicie, jak kopię tego kobla, te tabliczki dalej stoją, nie? Więc tak to ma, kurczę, działać. Ale wydaje mi się, że zamiast kobla to najpierw po prostu skupię się faktycznie tylko i wyłącznie na tym piasku. Przygotowałem sobie siekierę, przygotowałem sobie wszystko, no i będę tak biegał po mapie, kurczę, no i zbierał ten piasek cały i miejmy nadzieję, że naprawdę będzie to działało i zrobimy dużo fragów i wszystkiego. Nie no, faktycznie, nie, zbiorę się za zbieranie tego piaska. Ciekawe, ile wyjdzie w sumie. Mam nadzieję, że nie dużo, chociaż wydaje mi się, że nie, że to dużo to na pewno nie będzie, ale no właśnie tak to muszę sobie biegać po mapie, zbierać. Na szczęście dużo ludzi tutaj grifowało mapę jakimiś właśnie tymi sandfarmerami wszystkimi, ten piasek no nie jest żadnym problemem tak naprawdę. No najgorsze były tylko i wyłącznie te tabliczki wszystkie. Dobra, udało się, widzowie, zobaczcie, jak to wygląda potężnie. Pod nami są tylko tabliczki i tam jest Sznyksu, tam y, schowany pod ziemią i on będzie musiał po prostu to aktywować i w momencie, kiedy on skopie tą tabliczkę, no to już wiecie, że wszystko spadnie w dół. E, czy widać, że jest tu trap? No teoretycznie widać, gdyby to był jakiś sandowy teren, e, w sensie jakaś pustynia czy coś, no raczej normalna osoba by tego nie zauważyła. No i teraz zastanawiam się, widzowie, jak to zrobić, żeby tutaj ściągnąć jak największą ilość graczy. Najlepszą opcją byłoby po prostu to, żebym odpalił live streama i powiedział ludziom: siema, wbijajcie. Tylko, no nie wiem, czy to nie będzie zbyt takie, wiecie, ustawione, podejrzane. No totalnie, nie mam pomysłu, ale no cieszę się, że to już się udało. Wydaje mi się, że livestream będzie spoko, chyba że jedno, jest druga opcja, możemy po prostu y, dać pinga na Discordzie, że na tych kordach i tutaj, gdzie jesteśmy, czyli minus czterysta na y, tysiąc pięćset robimy jakąś największą walkę czy coś, żeby wbili, że nagrywam odcinek i tutaj po prostu strapujemy. No mam nadzieję, że takie minimum pięćdziesiąt osób, to no byłoby kurde potężnie. Ciekawe, czy byłby taki spam na czacie, że wiecie, że tyle osób umarło i wszystko. No zobaczymy, no trzeba jakoś to wykombinować. Dobra, widzowie, idę na bazę, w sensie na homa, napisałem na Discordzie, że robimy największą klepę, więc się tam tepam i zobaczymy, czy ktoś jest. Widzę, że na czacie już tam jakieś osoby wchodzą na teren, więc ja się tam tepam. Najgorsze będzie to, że jest duża szansa, że oni mają totemy, nie? Jak będą mieli totemy, no to niestety, ale to nie wyjdzie, no bo oni spadną i wiecie, dobra, jest, jest dużo ludzi tutaj.
Zaczynam ich wszystkich bić. Muszę sobie efekty odpalić oczywiście. Dobra, no i siemanko, nie? Gildia Taxi widzę. Cztery osoby mnie na razie biją. Chciałbym, żeby troszeczkę więcej było. Tam widzę, że na górze są jeszcze. Halo, dawajcie, dawajcie, największa klepa. Czemu tu nikt nie wchodzi? Ale dostaję oklep od tych ziomów. Sznyxu, jesteś jak coś gotowy?
Tata.
Dobra, dobra. Ty naprawdę o, ostry damage dostaję od tych typów. Kolejne osoby widzę po, za, za piaskiem, tylko kurde, no niech oni wejdą wszyscy na tego trapa tutaj, bijemy się na górze. Nie, nikt tu nie chce wejść, stary. Dobra, są, są dwie osoby, jest jakiś Krzysiu, bijemy się, bije się z nim jeden na jeden. Tylko gdzie są wszyscy, wszystkie osoby? Dobra, jesteś gotowy? Trzy osoby mnie biją.
No, powiedz kiedy, rozwalam.
Tak? Jesteś gotowy?
No, tak.
Dobra, są cztery osoby, czekaj, bijemy się w czterech, czekaj. Dobra, dawaj, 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 teraz pięć osób. Aż zlagował Minecrafta, zlagował cały serwer, ale rypło.
Kurwa, dziesięć F P S-ów.
Totem mi, po, totem mi padł. Ja pierdzielę, co to było?
<laughs>
Co to było? Nikt nie zginął, cały nagle tutaj czat się zaspamił, że wbili na teren i totalna ogromna klepa się zrobiła. Nie, to nie, dobra. Ty, ale to tak potężnie wyglądało, stary. Tak potężnie wyglądało, taka klepa się nagle zrobiła. Każdemu totem padł?
Mm.
Tak, wszyscy, pra, prawie wszyscy totemy potracili. Nie, teraz widzowie, to ja niestety nie zabiję. Zobaczcie, jaka klepa się tu zrobiła nagle. To nie tak miało, kurde, wyglądać, ale nie, i tak jestem zadowolony. Tam padł komuś totem. Gildia Gen, Gen, Gildia Gen i Gildia Taxi widzę, że totalnie dominują. Jakaś osoba bez gildii. Ej, nie, <laughs> potężnie to wygląda, nie? No musicie widzowie wbijać, no king m c kropka p l, co tu więcej mówić. Chciałem się na kimś tutaj sfokusować, żeby go chociaż może zabić, ale wydaje mi się, że to będzie zadanie e, bardzo ciężkie dla mnie. Nikt mnie w ogóle nie bije prawie, to jest zabawne. O, tu jakiś ziomal ginie.
Jakieś gildie są.
Co mówisz?
Jakieś gildie są, więc dlatego nie będą.
No, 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 tutaj chłopaki to po prostu w sojuszach przyszli, nie?
Oni się sojuszują.
Ale no nie dziwię się, mówiłem, że robimy klepę i fajnie, fajnie, że tutaj ludzie wpadli, nie?
Mm.
<laughs> Bardzo dużo ludzi jest. Dobra, ktoś tutaj zginął, widzę i co? I ja też zginąłem. Nie, widzowie, <laughs> zostawcie lajka, musicie zostawić lajka za tego trapa. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Yy, na razie i, i siema, siema, no.